Witaj w tej lekcji, dzięki której poznasz nowy model Midjourney V7. Zwrócę uwagę na jego zalety, no i jak możesz z niego skorzystać. Warto zaznaczyć, że model ten jest dostępny od 3 kwietnia. To pierwszy nowy model od roku, a jego najważniejsze zmiany, które on jest w stanie nam zapewnić, no to na pewno lepiej rozumie komendy tekstowe, które mu tutaj wprowadzamy. Tekst na grafikach jest o wiele czytelniejszy i to daje duże pole do działania, bo możemy właśnie zlecić przygotowanie grafiki, czy też zdjęcia z uwzględnieniem jakiegoś tekstu. Zobaczmy, że też pewne czaty jak ChatGPT już umożliwia nam tworzenie takich grafik z zastosowaniem tekstu wysokiej jakości, więc bardzo fajnie, że Midjourney również poszedł o krok do przodu w tym zakresie. No i ciała oraz dłonie, które są wygenerowane przez Midjourney, to aktualnie w tym nowym modelu V7 wyglądają jeszcze bardziej realistycznie, więc też będzie można taką zmianę zauważyć. Jeśli chcemy w ogóle zacząć korzystać z Midjourney, to zobacz, gdy znajdujemy się na stronie głównej i tutaj już chciałbym z niego skorzystać, no to mam możliwość zauważenia, że muszę przejść przez tak zwaną personalizację, która zajmie kilka minut i wtedy będzie to możliwe. Więc jeśli również i Ty dostrzegasz takie ograniczenie, to jak najbardziej musisz zdecydować się na przejście do Unlock Personalization. No i oczywiście musisz mieć wykupiony pewien płatny plan w Midjourney. Więc to, do czego zachęcam, jeśli nie chcesz mieć długiego planu, na przykład na cały rok bądź dłużej, no to wystarczy, że wykupisz sobie na miesiąc za 10 czy kilkanaście dolarów i dzięki temu masz możliwość także przez cały miesiąc testować ten nowy model, zobaczyć jego możliwości, wygenerować sobie ogromną ilość zdjęć i następnie je wykorzystać do różnych projektów. Gdy więc mamy już to opanowane, no to przechodzimy sobie do tej opcji. I zobacz, kolejna rzecz, która polega na tym, żeby dokonać personalizacji, polega na tym, że dokonujemy oceny 200 zdjęć, minimum 200 zdjęć. I po co coś takiego? No bo ta sztuczna inteligencja w Midjourney dzięki temu będzie w stanie analizować, które wyniki, które wygenerowane zdjęcia bardziej spełniają nasze oczekiwania. No i tutaj mamy zapytanie. Zaznacz zdjęcie, które według Ciebie jest lepsze. Bądź jeśli uważasz, że są takiej samej na przykład jakości, no to można kliknąć tutaj pomiń i będziemy mogli przyjrzeć się kolejnym zestawom zdjęć i wtedy wybrać odpowiednie dla nas lepsze zdjęcie. Więc powiedzmy, że ja wybieram sobie tutaj to zdjęcie i w taki sposób przechodzę przez kolejne etapy, aż do oceny 200 zdjęć.
to wtedy będzie można odblokować ten profil, czyli dokonamy takiej wstępnej personalizacji i dzięki temu ten nowy model Midjourney będzie w stanie generować dla nas lepsze zdjęcia, które będą bardziej nam odpowiadać. I zobacz, że udało mi się ocenić ponad 100 zdjęć, no i mam możliwość przejść do kolejnej setki zdjęć, więc mogę sobie oceniać te zdjęcia i zaznaczać te, które uważam, że bardziej mi się podobają pod różnymi względami. Są na przykład bardziej realistyczne, szczegóły są bardziej ciekawe, światło jest również ciekawsze i bardziej realistyczne, więc te różne aspekty można tutaj brać pod uwagę, więc no nie rób czegoś takiego, żeby szybko zaznaczyć, aby przejść przez ten proces, no bo wtedy dokonamy złej personalizacji. Chcemy przecież generować później w tym Midjourney treści, z których będziemy zadowoleni. Więc warto jest na spokojnie poświęcić sobie czas, a jeśli trudno jest czasami nam dokonać takiej oceny, no to pomijamy, pojawią się kolejne zdjęcia i możemy dać znać, które bardziej nam odpowiada. I po zakończeniu tego wstępnego procesu personalizacji, zobacz, że pojawia się informacja, że zostaliśmy odblokowani, czyli dokonaliśmy tej wstępnej personalizacji i teraz tworząc nowe zdjęcia, możemy też używać odpowiedniego kodu w prompcie i dzięki temu no, te wygenerowane kolejne zdjęcia będą uwzględniały te nasze oczekiwania, które my tutaj sobie ocenialiśmy, te przeróżne zdjęcia i dzięki temu sztuczna inteligencja wie, co bardziej zastosować, aby spełnić nasze oczekiwania. Oczywiście my dalej możemy wybrać opcję, że kontynuuj uczenie tej personalizacji i oceniamy sobie dalsze zdjęcia, powyżej 200 zdjęć. Możemy oceniać sobie 500, 1000, ile tylko byśmy chcieli, ale gdy dokonamy tej wstępnej, to możemy sobie skopiować ten kod, który będziemy wykorzystywać, aby w prompcie dać znać, że ma korzystać właśnie z tego naszego profilu personalizacji, by wygenerować dla nas odpowiednie zdjęcia. Jeśli więc teraz przejdziemy sobie do zakładki Twórz i tutaj wprowadzimy sobie odpowiedni prompt, to mamy dwie możliwości, czyli zobacz, że jesteśmy w stanie wprowadzić sobie ten nasz kod. I to był na przykład ten kod dotyczący personalizacji i tutaj mogę wpisać, że niech będą pieski. Czyli samojed z innymi psami i następnie spacja, no i ten cały kod. I mogę teraz zrobić Enter i te zdjęcia będą przygotowane. Zobacz, staje się to możliwe, ale także gdybyśmy wprowadzili sam prompt i mieli zaznaczoną tą opcję personalizuj tutaj w tym miejscu, bo zobacz, to P świeci się teraz na taki kolor pomarańczowy, a w tym momencie już nie, jest na biały. Więc gdy zaznaczamy sobie na kolor taki pomarańczowy, to tak naprawdę decydujemy się na jego włączenie. Tutaj jest również ta opcja. Możemy off bądź on. No i gdy jest włączony, to korzystamy z tego nowego modelu Midjourney V7 i zobaczmy, gdy teraz kliknę Enter, była włączona ta personalizacja, ale już nie wprowadzaliśmy kodu, no to mimo wszystko ta personalizacja będzie brana pod uwagę. Zachęcam do przetestowania tego nowego modelu. My teraz postaramy się również o uzyskanie dwóch ciekawych wyników, czyli pewnego zdjęcia, na którym zostanie przedstawiony tekst, a zarazem wynik, który ukaże nam pewne osoby. No i będziemy chcieli się przyjrzeć tym dłoniom i innym elementom, aby móc ocenić, czy faktycznie ten model generuje jeszcze lepszej jakości zdjęcia osób, ludzi, w tym także dłoni, i wygląda to również znacznie lepiej. I teraz przedstawię Ci moje wyniki, czyli zobacz, poprosiłem ChatGPT o wygenerowanie takich dwóch promptów, które będą dotyczyły dwóch różnych kwestii. No pierwsze to takie miało być realistyczne zdjęcie mężczyzny z samojedem w parku, no a drugie to logo z osobą uczącą się i odpowiednim napisem, na przykład napisem jak się rozwijać. Więc była też możliwość przetestowania, jak sobie ten model radzi nie tylko z tekstem, ale także z językiem polskim i muszę przyznać, że z językiem polskim sobie nie radzi. Przynajmniej na ten moment, ale możliwe, że jak już Ty korzystasz, to już jest lepiej. No bo zobacz, że ten sam prompt wykorzystałem ponownie i go wprowadziłem i otrzymałem informację, już tekst w języku angielskim, bo chciałem sprawdzić, czy z językiem angielskim radzi sobie również źle, jak to było tutaj z językiem polskim, ale z językiem angielskim sobie radzi naprawdę dobrze. Więc już przy różnych projektach może okazać się dla nas to wystarczające, że <laughs> z językiem angielskim będziemy mogli tutaj tworzyć przeróżne projekty. No i zobacz, że gdy wprowadzałem sobie tutaj prompty, czyli na przykład zastosowałem tu pewien prompt, no to miałem możliwość przejścia do ustawień i upewnienia się, czy mam wybrany odpowiedni model, siódmy, ten najlepszy, no i dodatkowe ustawienia oczywiście względem tego, jakie zdjęcie chcielibyśmy tutaj otrzymać. No i tak prezentuje się kwestia tekstu, czyli lepiej generuje oczywiście tekst na różnych grafikach, ale z językiem angielskim tutaj. Język polski i szczególnie te trudniejsze znaki w języku polskim to no nie są one dobrze odczytywane. Ale zobaczmy jeszcze, jak ten model sobie poradził ze zdjęciami osób i biorąc pod uwagę te szczegóły, czyli gdy przyjrzymy się dłoniom, to też możemy dostrzec, że to wygląda już troszkę lepiej. No tutaj na przykład widzę, że Ten palec wskazujący to jest troszkę za gruby, więc nie do końca. I tutaj też jeszcze widać, że ta dłoń no, nie prezentuje się najlepiej, ale no, można sprawdzać poszczególne wyniki, które tutaj uzyskujemy. Zobaczmy jeszcze, tutaj jest pewne zdjęcie i też gdybyśmy przybliżyli, to widzimy, że no nie wygląda to najlepiej. Mam nadzieję, że z czasem ten model będzie pod tym względem mógł się jeszcze bardziej rozwijać. No tutaj też widać, że coś się dzieje nie tak, jak być powinno, nie mówiąc już o pyszczku tego pieska. No nie prezentuje się w taki sposób i brak długiego języka, jak to bywa u samojedach. Zachęcam więc, aby w ten sposób testować sobie nowy model Midjourney V7 i sprawdzać, jakie nowe grafiki jesteś w stanie tutaj uzyskiwać. No i wtedy Ty możesz decydować, czy chcesz sobie pozwolić na tą samodzielną, na tą personalizację, co przeprowadziliśmy ją na podstawie oceny tych 200 zdjęć, ale możemy też pozwolić sobie na jej wyłączenie. Ona nie będzie brana pod uwagę i wtedy po prostu zostaną wygenerowane dla nas różne propozycje zdjęć i też będziemy mogli przeanalizować, czy chcemy z nich skorzystać. Więc także pamiętaj o tym, że nie zawsze musisz mieć włączoną tą personalizację, możesz też wyłączyć i zobaczyć, które opcje są dla Ciebie jak najlepsze. Zachęcam i do zobaczenia w kolejnej lekcji.